Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z serii Testujemy. Dzisiaj na naszych ekranach Star Fire Eternal Cycle. I to, moi drodzy, jest gra, która swoją premierę miała tydzień temu, czyli na początku września. Jak na razie odbiór tej gry mega pozytywny, na czterysta recenzji dziewięćdziesiąt procent jest pozytywnych, także bardzo fajnie się zapowiada. Jeżeli byście chcieli, to jest oczywiście demo do pobrania, także możecie sobie śmiało tą grę sami przetestować na Steamie. No i tutaj jeszcze opis. Tutaj mamy opis po angielsku, gra też jest po angielsku i mamy tak: Star Fire is a love letter to classic arcade side-scrollers, czyli to jest taki list miłosny do klasycznych arkadowych side-scrollerów, czyli tak po prostu biegnięcie od lewej do prawej. Nie wiem, czy to ma swoje jakieś e, odpowiednik w polskim języku. Reimagined with roguelite progression, modern action polish and that just one more fun each. It's fast, punchy and all about no pressure fun with tight combat, slick movement and endless ways to cause chaos. Moi drodzy, tak w skrócie jest to um, wypieszczona, um, bardzo szybka, e, bardzo fajna rozgrywka z mm, elementami takiej właśnie roguelite'owości e, i z nieskończoną ilością możliwości, e, żeby robić chaos na ekranie. Także zobaczmy, z czym się to je, jak tutaj się ten tytuł będzie nam ogrywało. Ja sobie wybieram profil i rozpoczynamy nową grę. Wybrałem sobie język angielski, ale tam były też inne do wyboru. Niestety nie było polskiego. No ale myślę, że jakoś sobie bez tego poradzimy. Gra prezentuje się, jeżeli chodzi o wizualia, bardzo, bardzo dobrze. Czekaj, bo ja nie wiem, jak się bije. A, to jest w ogóle takie typowe... Tu się w ogóle myszką nie steruje, słuchajcie. Jak widzicie. Czyli tak, żeby się, żeby się chodziło, to robimy to W S A D. Najlepiej tu by się pewnie grało na jakimś padzie. Um, mamy taki sprincik. To jest spacja. J to jest lekki atak.
Kurde, fajnie to wygląda. K natomiast to jest heavy attack, zobaczcie. Nie mogę go tak spamować, bo ma swój cooldown, jak widzimy. Ja ten cooldown zasłoniłem głową, jest tutaj za mną. E, będziemy mieli jeszcze pod L jakiegoś ultimate'a, e, więc jak niepotrzebna jest myszka, to ja sobie ją zabiorę z ekranu. Ustawię sobie przyciski, znaczy palce na J K L i jeszcze gdzieś tam na spacji. E, tabem tutaj możemy coś sobie podejrzeć, jakieś statusy. I E po prostu też podnosimy. O, na przykład ja tutaj takie coś znalazłem, więc sobie podnoszę. I co? I mamy takie do wyboru. Ja wybieram to. Enterem. Open your backpack. Ok. Ok. I mamy. Faktycznie fajny taki side scroller. Można sobie tutaj sprincik cyknąć. E. Ko A, tutaj co wybieramy? Core Plunder. Entering this area grants in diversity attacks. A tutaj mamy drop item, life capsule, increase the character max H P. Ok, ja wolę to. Enterek. To był mój ultimate. Bardzo fajny. Dobra, mogę się tutaj enhancenąć. E, legendarny jakiś mam enchant. Extra gold awaits after every battle. Ok, poproszę. Nie słyszę do końca, co ono tutaj pokrzykuje sobie. Ale szybko levele nabijam. Co tu się dzieje? Jakiś damage zwiększamy. Ja biorę po kolorach, wiecie. Jak mam jakiś szary ten... Jak mam jakieś szare do wyboru, to wolę oczywiście wybrać coś epickiego. Activate Enrage Strike with E plus L when the gauge reaches three. Który to jest gauge?
Gdzie jest gauge? A, widzę chyba. Tutaj za mną jest taki pasek z takimi trzema żółtymi cosiami. I ja to robię, ok. E plus ulti. Dobra. Mm, no niech będzie. Jakiś memory chip. Ok, co tu mamy? Uninstall. Dobra. Fajne to jest, kurde. Fire Affinity. Tutaj mogę sobie rozwinąć, zajrzeć, co ja tu umiem. I lecimy dalej. A tu? Tu się nie da. No i ponownie mamy tutaj te. I to jeszcze co tu robi? Large amount of gold. Bardzo lubię gold. To jakieś kule ogniste dookoła latają. O, mogę tego mega ultimate'a zrobić. Holy shit, fajne. No i widzicie, tu mamy or- dwa ordynarki i jednego rara. I ja biorę po prostu po kolorach, bo nie chce mi się na to czasu tracić i też będzie git. Zginąłem? Nie. Okej, tylko się wywróciłem. No i dostałem tego super, hiper dużo golda. Fajny ten super, hiper ultimate. Teraz będę wiedział, że on po prostu jest taki, wiecie, przez całą mapę leci się. E, I co tu mamy? Mamy sklepik, mamy equipment i takie coś. Ja bym zobaczył chyba to. Im lepsze eku, tym lepiej. Nie wiem, czy się opyla czekać z tym super ultimatem, czy on jest aż taki wypasiony. Zaraz zobaczymy. Dobra, tutaj sobie poradziłem w ogóle bez używania ultimate'a. No i co my tu mamy? Rage Ring. No i dwie ordynarki. No oczywiście bierzemy Epika. Elite Challenge. Ok, dobrze, że trzymałem tego ulta. Dwa paseczki, jak widzicie, mi zostały. Za mną się ta elitka pojawiła.
Dobra. W międzyczasie szybki ten i teraz będzie ultimate. Bang, chłopie. Zabiłem go na strzała, wyobraźcie sobie. Tyle by było z tej elity. E, tu wszystkie są epickie, więc tu już trzeba poczytać. Rage attack, rage attack, nie, nie. Ten fajny, bo ma fajny kolor. <laughs> To jest mój właśnie looting. Dobra, legendarny. I co mamy? Trzy ordynarki. Chyba to. Nie wiem, jak się to nakłada. Chyba po prostu mam... Nie, chyba po prostu to mam. Na to wychodzi. Okej. No i co tu będzie dalej? Myślałem, że to koniec, a to dopiero początek. A, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć map. Fortune. Lubię Fortune. Lecimy po goldzik. Oj. Okej. Ale już tutaj jest, kurde, młócka, powiem wam szczerze. E, faktycznie jest tutaj Endless Ways to cause chaos, jak było napisane. O, jest sklepik. Idziemy do sklepiku tym razem, zobaczmy. Jaki handlarz fajny. Okej, Karma Doll. Rebirth, proszę bardzo, można się wskrzesić. Ile ja mam pieniędzy? Tysiąc. Ja bym to brał. Whenever you heal. Okej, Mighty Blade. Bacon damage increases critical damage. Nie mam pojęcia. Refresh. O dwa tank. Character doesn't instantly lose health when taking damage. Okej. Miracle Core. Drop additional insectoid core. Okej. Mamy jeszcze kasę.
Grant an extra draw. O, też fajne. Dobra. Będzie. Co tu jeszcze mamy? Tu mamy jakieś takie coś. Tu można coś e, stworzyć, ale ja nie mam nic do tworzenia. Wszystko na czerwono. I tu możemy sobie kupywać, zobaczcie, za kasę. Ja bym sobie to kupił. I to, jak mnie stać? Stać mnie. Wszystko wydałem, słuchajcie. O, i teraz będziemy mieli dwa takie cuśki i jeszcze taki Rage Ring. No tu się dzieje, słuchajcie. Teraz jestem dokokso-, dokoksony. I idziemy po Treasure Hunting. O kurde, wybuchają te cosia. Attack Speed, Thunderbolt, Trigger Chance Increased. Boom. Kurde, jak już się ogarnie tutaj właśnie tą Fortune Hammer, Crit Damage, When Rage, fajne. Jak się już ogarnie właśnie, jak tutaj się poruszać, czego unikać, na co zwracać uwagę, to jest to cholernie przyjemne. Mega satysfakcjonujące. Ja się zajmę najpierw tymi tutaj ciulami. I teraz pyk, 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 pyk. Uniki. I teraz zobacz, pyk. Boom. <laughs> I cię nie ma, chłopie. Podobało mi się to. Cooldown reduction. To ładujemy na fulla. O, i proszę, epiczek. Podoba mi się. Epiczek taki, taki. Earth. Water. Dawaj coś tutaj robimy. Dobra. Coś mi tu znikło. A nie, nie znikło. Miałem tego Rage Ringa. Gain one stack, max trzy. Every attack, ok. Nie wiem, czy... O, te są chyba po prostu pasywkami. Nie mam pojęcia. Ale lecimy dalej. Dotrzemy do samego końca, wydaje mi się. Lecimy ponownie po Treasure Hunting, bo mam mało kasy, nie opłaca mi się iść do sklepu. A później będzie walka z bossem, więc Treasure Hunting by się przydał. Chociaż chyba Core Plunder bardziej by się przydał. Może się trafi drugi Earth.
Dobra, trzeba tego ultimate'a nabijać przed bossem. Ale siepie już teraz, kurde. Ja znikam tych, tych przeciwników, co nie? Autentico normalnie się wy... pojawiają i znikają, nie? Mamy Earth? Nie, mamy Thunder. Mamy Fire'a kolejnego. Fajerek, za cztery fajerki będzie petardzik. O, jest cztery fajerki. Widzisz to? Fireball, trzydzieści procent szansy to inflict burn. Dealing trzysta procent. Oj, oj, oj. A to co to robi to drugie? Dash attack has firing gold. Okej, fajnie. To jest do pieniążków. Lubię pieniążki. No i co? Bosik został, słuchajcie. Spróbujmy się z tym bossem. Zobaczmy, co on tutaj umie. O, kurde, Urgot z Lola. Ała, ała. Dobra. Ultimate'cik poszedł. Podpaliłem go, zobacz. Tutaj ostrożnie trzeba. To już jest boss, tutaj wiecie. Oj, oj, oj. Podetonuję trochę tego. Oj. Dziad ma dużo życia. trzysta życia mi zostało. Ile on ma pasków zdrowia?
Chyba za dużo on ma tych pasków, coś mi się wydaje. Spróbuję tym super hiper ultimatem coś tutaj ugrać. Tylko troszkę minie, zanim on mi się naładuje. Dobra. Zginąłem! Zdążyłem. Nie, tutaj sporo mu zrobiłem, powiem szczerze. Ale mamy jeszcze Rebirtha, o którym zapomniałem. Oh, shit. Nie wiem, czy ja to przetrwam. Bo mu zostało sporo tego zdrowia. Ajajaj, mało z życia mu zostało, mógłbym go porobić. Zostało mu dosłownie trzy centymetry, ale to nic, bo jest to roguelite, także mamy tutaj e, powrót do bazy. I prawdopodobnie będziemy mogli boostnąć naszą postać. Zobaczmy.
Tak. Tu mamy e, boostnięcie zdrowia. Tu mamy boostnięcie core slotów. Tutaj możemy boostować naszą łapę. Jak widzicie, mamy tutaj tą łapę, tu jakąś, jakiś miotacz ognia, topór, jakiś, jakąś armatę. E, no tutaj różne ciekawe bronie, które są dla mnie na razie poblokowane, jak widzicie. E, co tu jeszcze mamy? Nic więcej. Ok. Ja za tamtą rozgrywkę zdobyłem dziewięćdziesiąt dziewięć klejnotów, a tak się składa, że będę mógł e, za dziewięćdziesiąt klejnotów dodać sobie jeden slot. Proszę bardzo. A za piętnaście klejnotów będę mógł sobie zwiększyć życie. I to sto życia to jest właśnie to chyba sto życia, którego mi akurat zbrakło, żeby pokonać tego bossa. No kurczę, powiem wam szczerze, że gra jest naprawdę dobra, mega wciągająca, ja się bawię w niej świetnie i powiem szczerze, że na pewno sobie popykam prywatnie gdzieś tam wieczorkiem, żeby zobaczyć, co jeszcze tutaj fajnego można robić. Także ja zdecydowanie polecam, ogrywajcie demo na Steamie, jak wam się podoba, to gra jest dostępna, a jakby was zastanawiało po ile, to siedem dyszek. Nie wiem, jak długa jest ta gra i ile jeszcze tam oferuje, no broni tu widzimy dużo. Jest tutaj taki właśnie side-scrolling, ale ogólnie mi na przykład bardzo podobnie się w tą grę gra, tak jak na przykład w Hadesa. Dla mnie podobnym tytułem właśnie tutaj, jeżeli miałbym coś podać, to jest Hades. Różnica jest tylko taka, że tu mamy po prostu jedną mapę, która się przesuwa od lewej do prawej, a, a w Hadesie też teoretycznie mamy mapy, ale później wchodzimy do jakichś tam pokoi, które sami sobie wybieramy. No tutaj działa to mniej więcej na tej samej zasadzie, bo też sobie wybieraliśmy, czy idziemy na treasure hunting, czy do sklepiku i tak dalej. No praktycznie wszystko to samo jak w Hadesie. Też bardzo piękna oprawa, fajnie to się prezentuje, nie mogę się doczekać odkrycia nowych broni i umiejętności. Także moi drodzy, tyle ode mnie. Wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wbijajcie na Discorda i wbijajcie na kolejne filmy. Do zobaczenia.